Witam Was serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dziś lecimy z kolejnym testem petardek od Triplexa. W sumie nie kolejnym, bo od Triplexa to będą petardy, <laughs> których dawno nie testowałem żadnych na kanale od tego importera, ale tak czy siak są to petardy z serii Volt, dwu- i jednostrzałowe. Kosztują mniej więcej tyle samo, w granicach 7-8 zł, a na Piropolsce z moim kodem rabatowym nawet znacznie taniej to wychodzi. 100 sztuk w paczce, 75 gram prochu NEC na sztukę, żeby nie było, tutaj Wam ładnie pokażę sobie elegancko. I obydwie petardy są z 2018 roku, także najnowsze. Tak jak mówiłem, emiter dźwięku, kategoria P1, to już nie będę powtarzał. I niby poziom natężenia dźwięku to jest 115 dB przy 8 metrach i opóźnienie to 3 sekundy. Także nawet jest tam napisane małymi literkami. Efekt to pojedynczy huk. I tutaj jest podwójny huk. Zobaczcie, tutaj z resztą sami, tam było napisane, że jest pojedynczy. Co do samych petardek, to wyglądają one naprawdę fajnie, przynajmniej jak chodzi o wolty jedynki, i różnią się od woltów dwójek tylko tym, że wydaje mi się, że są lżejsze. To na pewno są lżejsze troszkę. Bardzo proszę o ostrość. Mają czerwoną draskę wolty jedynki, a wolty dwójki mają draskę taką różową. Zobaczcie sami, że widać różnicę w odcieniu zdecydowanie. No i akurat moje wolty dwójki są tak mocno uwalone prochem, ale to przez moją winę z takiego mojego starego opakowania. A normalnie to zobaczcie, jak pięknie czyste są te petardy, więc naprawdę jakość produktu jest na bardzo wysokim poziomie jak za tą cenę. Jest naprawdę super. Także lecimy z testem, z porównaniem. Od razu testujemy dwa te rodzaje petard naraz. Także zapraszam do oglądania. Emiterki i od testu emiterków zaczynamy, więc najpierw wleci Volt 3-1, proszę bardzo. Ja to odpalam. Ty rzucasz gdzieś na tą płaską ziemię tutaj ubitą. Mniej więcej w tej samej odległości, żeby było. Całkiem ładnie. Ładne echo, a teraz druga próba z Volt 3-2.
No bliżej.
Minimalnie. W sumie to samo praktycznie pod względem huku, tylko to dwa razy wybuchło.
A mi się wydaje, że słabsze.
Może minimalnie słabiej, a było bliżej, no to słabsze nieco. A tam taki dymek się robi. Ej, wilgotność jest niezła. Idziemy na wodę. To jest na wodzie, ale to są prawilne emiterki, więc obstałem, że obydwa wypalą. Najpierw Volt 3-1. O, nie utonął. Ale wybuchnął jak najładniej. I teraz Volt 3-2. Klub. On utonął chyba.
O nie, Volt 3.2 nie wybucha w wodzie, robimy drugą prawdę. Czy wy widzicie, co się stało z dymem od Volta 3.2? To miejsce jest niesamowite, ej.
To nie jest zwykły dym.
What the hell? Co tu się odwala?
Ja w to nie chcę wchodzić.
O nie, to jest jakieś nawiedzone miejsce, nawiedzony poligon. No tam są jakieś zabudowania stare i w ogóle, ale kurde, chyba nikt tu nigdy nie ginął. Dobra, teraz pójdą 2 wolty podwójne, żeby się upewnić, czy wybuchają, czy nie. Te się kopcą. Tylko jeden wybuchnął, ale tam jest dosyć głęboko i było czuć, jak się ziemia śmiesznie trzęsie. Więc wolty 3.2 o dziwo nie wybuchają tak dobrze jak wolty 3.1 w wodzie. Dziwna sprawa.
I cia.
Cia. I co teraz robimy? Po karabinek po 5.
Teraz będziemy tu. Ja będę to przerywać cały czas.
Układaj z tego jednego karabinek, a ja ułożę z tych drugich.
Na fokus, no?
No.
To ogarnę.
Tak. No, teraz porównanie karabinków. Z tych petard najpierw wolty 3.1, chociaż one tutaj troszkę niesprawiedliwe mają, bo tamte są dwustrzałowe i karabinek na pewno będzie lepszy z tamtych. Ale wybuchło wszystko pięknie. To trzeba przyznać, że naprawdę... Uff, ale siara. Jest... Wszystkie 5 wybuchło, to jest naprawdę rzadko się spotyka w petardach. Teraz 3-2. Też wszystkie się odpaliły. Ej, szczerze, chyba ten pierwszy był lepszy, mimo że tutaj było wiele więcej strzałów.
Ale kółeczko też się zrobi.
Ale też się kółeczko jedno zrobiło. No i ciężko coś powiedzieć na podsumowaniu, bo obydwa rodzaje petard wypadły bardzo dobrze. Jeżeli Wam zależy na nieco mocniejszym huku i krótszym zapłonie, bo te petardy można spokojnie wyrzucać tak, żeby wybuchały w powietrzu. Oczywiście tego nie polecam, bo to nie jest do końca bezpieczne, no ale ten 3-sekundowy zapłon faktycznie jest, a tutaj faktycznie jest 5-sekundowy zapłon, bo wyraźnie dłużej trzeba czekać na wybuch tych petard od tych jednostrzałowych. No i są wyraźnie słabsze, wyczuwalnie, a jak już jakaś petarda tej wielkości jest wyczuwalnie słabsza, to naprawdę ilość tego prochu musi być, fotobłyskowego musi być znaczna i na pewno te petardy nie mają wiele mniej neku niż te, jeżeli w ogóle nie mniej mają, bo to jest najprawdopodobniejsze, no bo z tyłu mają obydwie petardy napisane, obydwie paczki petard po 75 gram neku. <clears throat> A to już wy musicie sami zdecydować, czy zależy wam na większej ilości strzałów, czy na nieco mocniejszym i głośniejszym huku. Także ja ogólnie petardki jak za tą cenę mogę Ci poradzić, bo polecić, bo są naprawdę bardzo wysokiej jakości wykonane, nic się tutaj nie sypie, nic się nie rozwala i ogólnie bardzo przyjemnie się z nich strzela. Także ja Wam dziękuję za oglądanie tego filmiku, wkrótce widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć i czołem, do zobaczenia.